Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Kozak, a dzisiaj powiem Wam najważniejsze rzeczy o Chelsea F C. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo mnie to motywuje do dalszej pracy. Dzisiaj w ogóle nie miało być filmu, ale tak Was lubię, że nagrywam dzisiaj, więc też możecie zostawić łapeczkę w górę. pięć łapek w górę równa się kolejny odcinek właśnie z serii Wszystko o danym piłkarzu albo o danym klubie. Więc zostawiajcie lajki, a teraz właśnie przechodzę już do odcinka, bo na to czekacie. Założenie klubu piłkarskiego Chelsea F C tysiąc dziewięćset pięć miało bezpośredni związek z odrzuceniem propozycji kupna stadionu Stamford Bridge przez włodarzy lokalnego zespołu z Londynu, Fulham F C. Obiekt należy, e, należący od tysiąc dziewięćset czwartego roku do e, braci Mears, przedsiębiorców budowlanych, był już wówczas dostosowany do potrzeb gry w piłkę nożną. Brak poważnych kontrahentów zainteresowanych rozgrywaniem meczów na Stamford Bridge skłonił ostatecznie właścicieli stadionu do założenia nowego klubu, który otrzymał nazwę sąsiedniej dzielnicy Londynu, Chelsea. Popularni The Blues musieli poczekać na pierwszy duży sukces równo pół wieku. W roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym zespół Chelsea został mistrzem Anglii. Drużyną określaną mianem Kaczek Drake'a. Prowadził wówczas były legendarny napastnik Arsenalu Londyn, Ted Drake. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku podopieczni e, Dave'a e, Sextona e, wywalczyli pierwsze w historii klubu europejskie trofeum, czyli Puchar Zdobywców Pucharów. W połowie lat dziewięćdziesiątych za sprawą takich piłkarzy jak Ruud Gullit, Mark Hughes, Gianfranco Zola czy Gianluca Vialli, Londyńczycy ponownie trafili do grona czołowych angielskich klubów. Pięć lat po kolejnym triumfie The Blues w Pucharze Zdobywców Pucharów tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym właścicielem Chelsea został rosyjski magnat naftowy Roman Abramowicz. Pod rządami rosyjskiego em, oligarchy zespół niebieskich e, jedenastokrotnie e, zajmował miejsce na podium angielskiej Premier League. Skromna lista klubowych sukcesów z poprzedniego stulecia powiększyła się od tego czasu między innymi o cztery tytuły mistrza Anglii i cztery zwycięstwa w rozgrywkach Krajowego Pucharu. Wymarzony cel Londyńczyków, jakim było wygranie prestiżowej Ligi Mistrzów, udało się osiągnąć w dwa tysiące dwunastym roku. Teraz powiem Wam nieco o legendarnych piłkarzach tego zespołu. Do legendarnych piłkarzy Chelsea zaliczają się John Terry, Frank Lampard, Didier Drogba, Petr Cech, Gianfranco Zola, Dennis Wise, Ron Harris, Peter Bonetti, Bobby Tambling, Jimmy Greaves, Peter Osgood i Kerry Dixon. Teraz powiem Wam o obecnych gwiazdach. Do obecnych gwiazd zaliczają się Diego Costa, Willian, Nemanja Matic, Branislav Iwanowicz, Pedro Rodriguez i właśnie Thibaut Courtois. Teraz powiem Wam nieco o największych sukcesach. Mistrz Anglii tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące piętnaście, zwycięzca Ligi Mistrzów dwa tysiące dwanaście, zdobywca Pucharu Zdobywców Pucharów tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, zwycięzca Ligi Europy dwa tysiące trzynaście i zdobywca Pucharu Interkontynentalnego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, dwa tysiące cztery. I to było tyle z tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, subika na moim kanale. Jutro chyba nie będzie filmu, ale nie wiem. To tyle na dziś. Yy, zaglądajcie do opisu, bo tam z wami dyskutuję codziennie. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.